W ósmej edycji Creepy Wyzwania bierze udział szesnastu autorów, którzy zostali podzieleni na cztery grupy. Po prezentacji opowiadań z danej grupy odbędzie się głosowanie, które wyłoni autorów przechodzących do kolejnego etapu. W tym miesiącu prezentujemy opowiadania grupy B. Zapraszam do wysłuchania historii autorstwa Marcina Młynarczyka na podstawie pomysłu Zuzy Lis. Przez piętnaście lat nie wchodziłem do pokoju mojego brata. Matka zamknęła go na klucz parę dni po pogrzebie. Nie pytałem dlaczego. Miałem wtedy kilka lat, ale zaczynałem rozumieć już pewne sprawy. Kiedy Paweł umarł, zostaliśmy we dwoje. Ojca prawie nie pamiętałem. Białaczka zabrała go dokładnie tydzień przed moimi czwartymi urodzinami. Brat był starszy ode mnie o piętnaście lat. Po części dlatego traktowałem go jak ojca. Pamiętam, że często przychodziłem do jego pokoju i pytałem, czy pozwoli mi pograć na komputerze. Miał starego peceta. Wtedy obudowy komputerów były matowo-szare. Dopiero lata później producenci przerzucili się na czerń. Pamiętacie te czasy? Windows dziewięćdziesiąt osiem. Pomarańczowy napis „Można teraz bezpiecznie wyłączyć komputer”. Potrafiliśmy spędzić wiele godzin grając w gry. Byłem małym dzieckiem i średnio mi to szło, ale mój brat potrafił zarwać noc siedząc przy kompie. Często prosiłem go o pomoc, kiedy trzeba było pokonać trudnego bossa. W jego pokoju stał kosz, wypełniony komputerowymi czasopismami. Pamiętam, że uwielbiałem je czytać. Przez dłuższy czas nie mogłem pogodzić się z jego śmiercią. Może byłoby mi łatwiej, gdyby był to po prostu wypadek czy choroba. To, co stało się z Pawłem, było dla mnie nie do końca zrozumiałe. I przez to najbardziej przerażające.
Matka nie chciała o tym rozmawiać. Zapadła się w sobie. Zmieniła w wychudzony wrak człowieka odpalający jednego papierosa od drugiego. Kiedy ktoś pytał o jej starszego syna, nie chciała nic powiedzieć. Czasem rzucała tylko, że miał wypadek. Z czasem ja zacząłem mówić to samo. Na osiedlu przez długie lata wspominało się o śmierci Pawła. Pojawiało się dużo teorii, często wręcz absurdalnych. Parę razy słyszałem, że to przez sektę. Ktoś rozpowiadał, że mój brat był narkomanem. Płakałem wtedy często w pokoju. Nie mówiłem o tym matce. Nie chciałem, żeby się denerwowała. Wystarczyło, że jej syn wyskoczył z ósmego piętra na chodnik. I nikt nie wiedział, dlaczego to zrobił. Byłem wtedy w szkole. Pamiętam, że sąsiad z piętra niżej przyszedł i zabrał mnie z lekcji. Nie chciał powiedzieć dlaczego. Byłem wtedy w pierwszej klasie. Te wspomnienia częściowo zatarł czas, ale są nadal bolesne. Tak naprawdę nigdy do końca nie pogodziłem się ze śmiercią brata. Są dni, kiedy cały czas mam wrażenie, że po prostu otworzy drzwi swojego pokoju i zawoła: „Chcesz pograć, młody?" A ja znów będę siedmioletnim chłopcem w koszulce z Gwiezdnych Wojen. Drzwi jednak są zamknięte, nieruchome. Wisi na nich stary, wyblakły od słońca plakat z The Thing Carpentera. Pamiętam, że bałem się go za dzieciaka. Kilka razy widziałem, jak matka wyciera go z kurzu. Delikatnie, ostrożnie. Sam też wielokrotnie stawałem przed drzwiami. Czasem chwytałem za klamkę. Nigdy nie miałem odwagi spróbować wejść do środka. Myślę, że wspomnienia mogłyby wrócić ze zdwojoną siłą. Ale jakiś czas temu zmieniłem zdanie. Matka trafiła do sanatorium kilka dni temu. Lata palenia zrobiły swoje. Odwiozłem ją na dworzec. Wracając, kupiłem cztery piwa i paczkę chipsów. To był cholernie zimny i nieprzyjemny dzień. Usiadłem na kanapie przed telewizorem i odpaliłem YouTube. Zacząłem z głupa przeglądać różne kanały, szukając podcastu, audycji, czegokolwiek, żeby zająć się tym na resztę wieczoru. Wtedy wpadła mi w oczy miniaturka jednego z filmików. Ekran tytułowy gry Inside Us. Widziałem już ją kiedyś. Od razu poznałem, bo menu było niepokojące. Ale o tym za chwilę. Zaintrygowało mnie jednak coś innego. Tytuł filmu. Top pięć gier, które nigdy nie istniały.
Otworzyłem piwo i włączyłem go. To był jeden z tych retro gamingowych kanałów omawiających klasyki i ich wpływ na późniejszy rynek gier komputerowych. Widziałem kiedyś kilka odcinków. Poza irytującym powitaniem prowadzącego było całkiem okej. Przewinąłem filmik o kilka minut do przodu i podkręciłem głos. I pozycja trzecia naszej listy to Inside Us. Gierka, na temat której krążyło kilka miejskich legend. Rodzaj gamingowego fenomenu pokroju Polybiusa. Kto nie słyszał, link w opisie. Ciekawa historia o nawiedzonym automacie do gier z Ameryki. Niestety z czasem dociekliwi poszukiwacze i jedno i drugie uznali za przysłowiową bójdę na resorach. Ale wróćmy do samej gry Widmo. Inside Us jest produkcją firmy Nyarlathotep Studio. I tutaj pierwszy zgrzyt, bo takiego studia nie ma i nie było. Fanom twórczości Samotnika z Providence powinna również zapalić się lampka. Przypominam, mówimy o czasach sprzed ponad dwudziestu lat, kiedy w Polsce internet nosiło się w wiaderkach, a po pirackie płyty z grami jeździło na stadion dziesięciolecia. Ta bardziej wiekowa i boomerska część z was może słyszała kilka legend o samej grze. Mówiło się, że to arcytrudny i straszny labirynt, z którego trzeba się wydostać, mając do dyspozycji latarkę i kilka drobiazgów. Z czasem jednak uświadamiamy sobie, że nie jesteśmy w nim sami. Podobno z grą było coś nie tak. Gracze czuli niepokój, zaczynali się dziwnie zachowywać. Mówiło się też o licznych przypadkach wymagających hospitalizacji. Część miała dziwne objawy. Ktoś podobno zaczynał płakać krwią. Mało wam? Dodajmy, że w sieci krąży kilka screenów z rozgrywki i podobno od samego patrzenia na nie już można się dziwnie poczuć. Nie wiem, czy widzieliście. Ja widziałem i żyję. Nawet telefon nie zadzwonił, że za siedem dni umrę. Co prawda w komentarzach piszą, że to fejki, a prawdziwe zdjęcia zostały usunięte z niejasnych powodów. O relacjach z pierwszej ręki i ludziach odchorowujących rozgrywkę też nie można dokopać się potwierdzonych informacji. A jeśli ktoś z was się nudzi, może poświęcić kilka godzin na research. Zdaje się, że temat poruszany był też na wykopie. Ktoś pozbierał do kupy wpisy sprzed kilku lat, a nawet kilkunastu. Nawet znalazły się skany komputerowych miesięczników sprzed lat, gdzie poruszany był temat Inside Us, mniej lub bardziej na poważnie. Dojdziemy natomiast do jednego wniosku. Gry nie ma i nigdy nie było. Opowieść o nawiedzonej grze można wsadzić między bajki. Koło Czarnej Wołgi porywającej dzieci czy zaginionych studenciaków z lasu Witkowice. A propos lasów. Przejdziemy teraz do pozycji numer dwa, dodatku do gry Blair Witch Rustin Par, który rzekomo...
Zastopowałem telewizor. Przez dłuższą chwilę wpatrywałem się w ekran zamyślony. Odblokowałem telefon i wystukałem w wyszukiwarce frazę Inside Us Game Screenshots. Tylko kilka pozycji, w dodatku złej jakości. Przedstawiały fragment gry z widokiem z perspektywy pierwszej osoby. Las pogrążony w mroku. Dziwne, jarzące się symbole na pniach drzew. Na innej grafice główne menu z kilkoma pozycjami do wyboru. New Game, Save, Load, Quit. W tle rozmyte, jakby zamglone postacie. Bardziej same zarysy, sylwetki. O ile napisy były wyraźne, to grafika wyglądała jak stary, zaśnieżony obraz z niewyregulowanego telewizora. To nie był nawet screenshot. Ktoś po prostu zrobił fotografię monitora. Na brzegu były nawet czerwone cyferki z datą. To zdjęcie zaintrygowało mnie najbardziej. Wcześniejsze screeny przedstawiające rozgrywkę zignorowałem. Nie były autentyczne. Wiedziałem, bo kiedyś grałem w tę grę. Dawno temu. Praktycznie o tym zapomniałem. To było, kiedy jeszcze żył Paweł. Miałem siedem albo osiem lat. Pamiętam, że to faktycznie było o chodzeniu po ciemnym lesie i że bałem się jej jak cholera. Już sam ekran tytułowy mnie niepokoił. Przyniosłem laptopa i otworzyłem przeglądarkę. Zacząłem szukać informacji. Było ich zaskakująco mało. Zazwyczaj ktoś po prostu zostawiał posta z prośbą, że jest zainteresowany grą i chce link, żeby ją pobrać. Niektóre miały grubo ponad dziesięć lat. Niektórzy ludzie wrzucali odnośniki do grafik z gry, ale linki były najczęściej martwe. Wiele razy przewijało się też zdjęcie menu głównego. To samo, które widziałem na początku. O samej grze pisali trochę na jednym z forów gamingowych. Temat w dziale archiwum, ostatni raz wyświetlony w dwa tysiące siedemnastym roku. Siedem lat temu użytkownik pod pseudonimem Frek dwadzieścia dwa wrzucił zdjęcie płyty C D podpisanej pisakiem Inside Us. Napisał, że znalazł to w używanym laptopie, który kupił. Nie czyta. Dopisał, wrzucając kolejne zdjęcie. Spodu płyty, potwornie porysowanego.
Anonimowy użytkownik odpowiedział po trzech dniach. E, czapa. Chociaż pewnie i tak pusta płyta. W necie tego nie będzie. Kolega zna gościa, który sprzedawał gry na stadionie dziesięciolecia. Piraty, rozumiecie. Podobno parę osób się go nawet o tę grę pytało, ale on nigdy nie słyszał ani nie widział, żeby ktoś miał. Nie ma tej gry, panowie, i nigdy nie było. Kolejny wpis należał do użytkowniczki pod nickiem Sasanka. Ten sam rok, ale już miesiąc później. Wydaje mi się, że mój ojciec w to grał. Jak byłam mała, kiedyś tacy handlarze byli z pirackimi grami spod lady. Miał całą saszetkę różnych cedeków. Właśnie było Inside Us. Miał taki stary komputer z uczelni. Pamiętam, bo bałam się grafiki na płycie. Bo tam same piraty były przegrywane, a ta jedna gra oryginalna. Tylko bez pudełka. Był tytuł gry i palce jakby odciśnięte. Takie brudne odciski, wiecie. Ale jak się przyjrzało, to opuszki były dziwnie wydłużone, a same linie papilarne też jakieś takie nie takie. Ale nie pamiętam, jak ta gra wyglądała. Pytałam się, co to jest i czy mi włącza, ale powiedział, że nie. Pytałam dlaczego, ale nie chciał rozmawiać. Dziwne to było. Nie w jego stylu. Kolejny wpis. Użytkownik Freeman zero jeden. Spytaj się go, co z tą grą. Może leży gdzieś na strychu. Bo jak naprawdę istnieje, to ładne parę złotych przytulisz za to. Sasanka odpowiedziała jeszcze tego samego dnia. To było milion lat temu, ale zapytam. Może jeszcze się wala gdzieś w domu. Następny post, miesiąc później. Halo, halo? Co z tą grą? U kolegi w szkole paru łebków w to grało i podobno jeden ciężko odchorował. Ale dopalacze jakieś brali do tego, to wiecie, różnie mogło być. To był ostatni wpis w tym wątku. Temat przewinął się jeszcze na innej grupie kilka lat później. Tym razem nie gamingowej. Forum dla fanów zjawisk paranormalnych. Tytuł wątku Inside Us. Czy istnieje? mister Dark napisał: Zacząłem szukać na forach anglojęzycznych i trochę więcej o tej grze jest. Jeden typ mówi nawet, że grał w to niedawno i ma na C D. I że nie ma absolutnie nic dziwnego w tej grze. Potem tylko kilka wpisów zrobił. Jeden dziwniejszy od drugiego. Na przestrzeni kilku dni w zasadzie. Takie wiecie, creepy gówno, że od pewnego czasu ma wrażenie, że nie jest sam, że cały czas ktoś za nim stoi. Oczywiście wieje to ściemą. Tym bardziej, że na początku w pierwszym wpisie powiedział, że chętnemu grę odsprzeda za sto euro. Chłopak pewnie małe wyłudzanko planował. Napisałem mu z ciekawości, że jestem zainteresowany zakupem, ale był już offline i nigdy więcej się już na forum nie zalogował. The truth is out there, jakby Mulder powiedział.
Przewinąłem kilka postów dalej. Jeden rzucił mi się w oczy. Grałem raz. Więcej nie zagram. Jak ktoś ma trochę oleju w głowie, też tak powinien zrobić. Ludzie, naprawdę odpuśćcie to sobie. Użytkownik Seiko zero cztery. Wpis z listopada zeszłego roku. Przy nazwie użytkownika było zielone oznaczenie aktywny. Nie miał na forum więcej postów. Tylko ten jeden. Kliknąłem wyślij prywatną wiadomość. Cześć. Naprawdę grałeś w Inside Us? Napiszesz mi o tym coś więcej? Chyba też w to grałem piętnaście lat temu. W necie piszą, że tej gry nigdy nie było. Ale ja ją pamiętam, szczególnie menu. Pozdrawiam, Darek. Seiko zero cztery odpisał mi po godzinie. Przeczytałem wiadomość od niego, czując gęsią skórkę na ramionach. Potem wziąłem drugą butelkę piwa. Zaschło mi w gardle. Wiadomość prywatna od Seiko zero cztery. Ta gra istnieje naprawdę. W necie jest niewiele informacji na ten temat. Można dotrzeć do ludzi, którzy w nią grali. Pojawiła się w niewielkiej liczbie egzemplarzy w późnych latach dziewięćdziesiątych. Nie ma żadnych informacji, kto to wydał, kto zaprogramował. Oficjalnie nie była dostępna w żadnym sklepie z grami komputerowymi. Mieszkam w Anglii od dziecka. Kupiłem kiedyś paczkę różnych C D ROMów na wyprzedaży garażowej. Tam był jeden egzemplarz, spiracony na domowej nagrywarce. Nie wiedziałem, co to jest. Zainstalowałem. Raz zagrałem i więcej nie chcę. To było gdzieś na początku dwa tysiące drugiego. Trochę czasu poświęciłem, żeby dowiedzieć się więcej o Inside Us. Ta gra istnieje i robi z tobą dziwne rzeczy. Nie ze wszystkimi. Tak jakby sama wybierała. Nie zastanowiło cię, dlaczego jest tak mało wpisów graczy? Ludzie to wypierają z pamięci. W jakiś sposób. Nie wiem jak. Myślę, że grało w to znacznie więcej ludzi niż sądzimy. Tylko z jakiegoś powodu milczą. Ja po godzinie odłączyłem komputer i wyrzuciłem płytę do kosza. Nie pamiętam nic z samej gry. Poza dziwnym uczuciem niepokoju, które nie odstępowało mnie przez kilka dni. To jest jakieś dziwaczne cholerstwo. Krążą opowieści, że w tej grze były przekazy podprogowe. Wydaje mi się, że to nie do końca prawda. To coś innego, złego. Jak masz egzemplarz, lepiej go zniszcz. Nie bierz się za rzeczy, które lepiej zostawić w spokoju. Nie wiem, kto i po co zrobił tę grę, ale nie miał dobrych intencji. Nawet zacząłem wątpić, że to dzieło ludzkich rąk. Możesz to potraktować jak bójdę czy straszak na dobranoc, żebyś się tylko później nie zdziwił.
Napisałem Seiko zero cztery jeszcze kilka wiadomości, ale na żadną nie odpisał. Znalazłem jeszcze kilka dziwnych wpisów, między innymi kolejnego, który twierdził, że grał w grę. Post użytkownika SaipanB R. To nie jest gra, to jest test. Naprawdę nie rozumiecie? Przechodzicie przez labirynt i dostajecie odpowiedzi. Musicie tylko uważać, żeby was nie zauważyli, bo potem nie dadzą wam spokoju. Ale jak wam się uda, cały świat się zmieni. Gwarantuję. Pod postem pojawiło się kilka pytań o grę. Skąd ją wziął, czy zrobi kopię? Bez odpowiedzi. Przefiltrowałem forum, szukając innych postów tego użytkownika, ale bez skutku. Coś było cholernie nie tak. Przecież nawet o głupiej platformówce sprzed dwudziestu lat można znaleźć masę informacji. Zawsze znajdą się jacyś fani czy artykuły o retrograniu. Nawet legenda o nawiedzonym automacie z grą Polybius żyje w najlepsze własnym życiem w sieci. Znalezienie jakichkolwiek sensownych wzmianek o Inside Us graniczyło z cudem. Poza paroma wpisami nawiedzonych dziwaków typu Seiko zero cztery czy Saipan. Zazwyczaj na jakichś zapomnianych grupach dyskusyjnych sprzed wielu lat. To nie dawało mi spokoju. Dowiedziałem się, że mój brat grał w grę, która podobno nie istniała. A kilka dni później zabił się. To się nie trzymało kupy. Przecież takie rzeczy nie dzieją się naprawdę. Matka w szufladzie kuchennej trzyma klucz do pokoju Pawła. Wejdę tylko na chwilę. Brat trzymał wszystkie C D-romy na stojaku przy biurku. Stoją tam nietknięte, pewnie pokryte sporą warstwą kurzu. Tylko rzucę okiem. Przecież to nie może być prawda. Post użytkownika Darek osiemdziesiąt osiem. Forum Zjawisk Niewyjaśnionych. dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czwarta siedemnaście rano. Wątek Inside Us. Czy istnieje? To nie gra. To coś więcej. To jak dziurka od klucza, przez którą możesz zajrzeć. Mój brat skoczył, bo gra z nim wygrała. Ale i tak nie zginął, tylko w niej żyje. Mi się udało. Nie zdajecie sobie sprawy, co tam jest. Zobaczyłem takie rzeczy, o których nie miałem pojęcia. Oni są wszędzie, dookoła. Teraz mogę ich dostrzec. Wiem, jak patrzeć, jakby ktoś zdjął mi klapki z oczu.
Mówią do mnie cały czas, w dzień i w nocy. Już prawie ich rozumiem. Chowają się w grze, ale mogą z niej wyjść na czyjeś zaproszenie. Moja matka ich zobaczyła, ale nie wytrzymała ich chwały. Zaczęła krzyczeć i nie chciała przestać. Musiałem ją uciszyć. Naprawdę nie miałem wyjścia. Muszę znów zagrać w grę. Oni są prawie gotowi. Użytkownik Darek osiemdziesiąt osiem udostępnia plik inside us kropka zip czterysta megabajtów. Plik został pobrany pięćdziesiąt sześć razy. Aktualnie plik pobiera ośmiu użytkowników. Post użytkownika Seiko zero cztery. Dobry Boże, coś ty zrobił! Scenariusz Marcin Młynarczyk. Czytał Jakub Rutka.